Wyobraź sobie sytuację, jak się czułaś po każdej imprezie. Święta, Sylwester, urodziny, imieniny, dyskoteki, domówki, jakieś zostawanie w barze po pracy, jakieś grille, wesela, jakieś uroczystości, koncerty, spotkania z przyjaciółmi, ogniska, każdy rodzaj imprezy, gdzie jest alkohol, gdzie piłaś, jak się czułaś na drugi dzień rano. Ja na przykład po każdej imprezie, no to byłem nie do życia. To kac, głowa boli, brzuch boli, wszystko boli, psychiczne jakieś takie moralniaki, jakieś takie, a co ja wczoraj zrobiłem, a coś komuś powiedziałem, a z kimś się szarpałem, a to zbiłem butelkę na ulicy, a to kogoś obraziłem, a to ktoś mnie obraził, a to z kimś się biłem, a to coś nagadałem jakiś głupot, a to spałem na stoliku w barze, a to tak coś wstydliwego zrobiłem, coś ten, tam kogoś zaczepiłem na ulicy, ktoś mnie zaczepił, brzydko wyglądałem, 5 dni nie brałem prysznicu. I takie wszystkie takie kurwa wstydliwe rzeczy, takie coś, nie? I teraz w tym momencie tego nie ma. Tego nie ma. Nie ma tego. Nie masz się czego wstydzić, bo jesteś trzeźwa. Rozumiesz? Jest jakaś impreza, święta czy coś, każdy w szyję leje w gardło alkohol, rano jest na kacu, zjebany i tak dalej, i tak dalej, a ty możesz sobie rano wstać, zrobić sobie 20 przysiadów, wypić kawę, uśmiechnąć się do okna i powiedzieć: jestem piękna. Zamiast leżeć skacowaną i myśleć, co to się wczoraj naodpierdoliło. Możesz gdzieś jechać z samego rana, nie musisz się martwić, że nie możesz wsiąść do samochodu, bo jesteś pijana. Tylko możesz 1 stycznia po Sylwestrze o 6 rano wstać i jechać gdzieś samochodem 200 kilometrów na przykład. <laughs> I na legalu nie musisz się bać. Ciebie to nie dotyczą już ciebie takie problemy. Kiedy przestajemy pić, połowa problemów znika automatycznie. To jest piękna perspektywa. Jest mnóstwo, całe mnóstwo powodów, dla których warto być trzeźwym. I nie ma żadnego, dla którego warto być najebanym.
Boże, użycz mi pogody ducha,
Abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić. I mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.